Talk to me nice, talk to me honestly. Look in my eyes, don't let it fall on me. Say you're a good guy, make me believe it. Don't wanna hear it, I wanna see it. See how rewind when we rewind.
Dzień dobry moi drodzy, witajcie w nowym filmie. Wybieramy się do jednego sklepu. Kot tam jakieś argumenty przedstawia. Au! Kot się tak buntuje, bo jest zimno na dworze i ona by chciała wyjść. Otwieramy jej drzwi, a tam jest zimno. Więc ona wchodzi i znowu chce wyjść. I taki jest bunt, wiecie, co 3 sekundy najlepiej otwierać okno, to balkonowe. <laughs> Chodzi teraz po tych drzwiach. Boże, wszędzie te jej noski, wszędzie te jej takie ślady po niej. Słuchajcie, tak, wybieramy się w sumie chyba w 2 albo 3 miejsca, zobaczymy. I sam Jurek zaproponował, że może byśmy tak do ogrodniczego podjechali, zobaczyli. Także zobaczymy. Teraz robię jakieś tam, nie wiem, coś tam mi zmienia w samochodzie. Ja już się zebrałam, jak zwykle czekam na niego, także niech to skończy. Miał zacząć po prostu wcześniej, tak? O to mi chodzi. Pogoda tręczowa, także taka piękna jesień, jejku, powiem wam, że jak jeżdżę gdzieś po trasach, to jest tak dużo drzew tutaj u nas przy drodze i te drzewa się tak pięknie przebarwiają, jak jest... Kota! Jak jest słoneczna pogoda, to wygląda to tak jak z bajki, naprawdę pięknie, te kolory i to słońce tak to podbija, naprawdę jest tak przyjemnie. Jak jest ciepło, jak nie pada, to jest naprawdę fajnie, także naprawdę super. Także tak jak mówiłam, pogoda tręczowa, pod spodem mam golfik cieniutki sprzed, nie wiem, zeszłego roku, sprzed chyba 2 lat, z Intimissimi, spodnie, właśnie tak się zastanawiam, czy mi te spodnie pasują do tego tręcza i tak w sumie nie wiem. Bo to są takie jakby dzwony delikatne z Holland Cooper, takie z wysokim stanem, do tego złote guziczki. No i na wierzchu właśnie trencz. Tak się zastanawiam, czy to nie za dużo takich? Nie wiem. Może zmienię na... Kocie! Czy wy to słyszycie? Kota! Kto to tak krzyczy nieładnie? Kto to tak krzyczy? Kici, kici, kici. To jest taki małpiszon. O, i będzie teraz skrobać. Kocie! Kota! Bredasie.
Taki niegrzeczny ten kot, że po prostu głowa mała. Nie wiem, czy tak zostać, czy zmienić te spodnie. Zastanawiam się. Naprawdę. Chciałam wam pokazać jeszcze jedną rzecz, ale ciężko mi to nagrać. Tutaj <laughs> mamy przedpokój, proszę bardzo. Tutaj jest mój pokoik. Tu jest grzejnik, zabudowa i zobaczcie, mamy takie wielkie lustro do samego sufitu w sumie. Teraz wam pokażę z boku. Wygląda to przepięknie. Wrzos w koszyczku. To jest jeden, tylko taki trzykolorowy. I naprawdę moim zdaniem wygląda to fajnie. Nie? Ostatnio jak był u nas znajomy, wszedł i powiedział wow. No bo naprawdę fajnie to wygląda. Pasuje tutaj do tego kącika. I jeszcze, o, jeszcze widać, odbija się w tym nasza lampa. Ta lampa to po prostu wszyscy zawsze mówią wow, jak ją widzą. Także poczekajcie. Pokażę wam. O tak. O, proszę, tak wygląda. Fajnie. Ciężko to ująć, no bo nie mam się jak odsunąć. Tak, żeby było widać jedno i drugie w całości. Ale o tak. Fajnie, naprawdę. Fajnie. Nie? Zadowolony jesteś z tego?
No bardzo ładnie wygląda, naprawdę.
No tak, naprawdę. Ładne. Takie fajne wykończenie tego przedpokoju, bo tu była taka pusta ściana, potem te obrazy w takich nijakich ramkach i one były takie za delikatne, za drobne. A tak mi się podoba. O. Piękne lustereczko. Jeszcze wam przypomnę, nasza ogromna lampa, jak wygląda pięknie, proszę bardzo. Zawsze każdy jak tu wchodzi. Mimo tego, że jeszcze schody są niezrobione, bo tak jak mówiłam chyba w ostatnim filmie, czy tam w jednym z ostatnich, że odpuściliśmy wszelkie takie prace wykończeniowe na te, no podczas tego lata. Ale każdy, jak wiecie, jak tu wchodzi, widzi tą tapetę, to mówi o wow, ja zawsze mówię na dole poczekaj, poczekaj i zapalam światło i jest taki efekt. Także naprawdę, no ta lampa się podoba ludziom. Także myślę, że jak tu wszystko będzie zakończone, będzie ładny dywan. O, mamy jeszcze tutaj na końcu taką ładną wykończającą listwę. W ogóle wszędzie mamy między łazienkami a podłogą. Tutaj wszędzie też są takie same. Zobaczcie, ona jest taka złota. Ładna, naprawdę fajnie wygląda. Nie jest taka złota jak to, ale pasuje. Jest taka bardziej stonowana. Fajna, naprawdę, taka subtelna. I jak będzie ładna wykładzina, będą schody pomalowane tak jak mają być, to będzie wszystko pięknie tutaj wykończone. Także tak wygląda. Już na samym wejściu. Oni tutaj zawsze mają takie piękne kwiaty, jakie dalie. Ale mają piękne główki ogromne. Cudo. Tak dużo ich jest. O, tutaj coś nie wyszło. Widać. Nie tylko mi w tym roku. <laughs> Ale ten kolor jest cudny.
Ty czerwone, patrz, jakieś szpiciaste.
Te czerwone. Tak, no bo to wiesz, każda inna. Tutaj takie małe pomponiki, zobacz.
No. No. Patrz, jakie piękne.
Tak, cuda. Ale ma kolor.
Fajnie. Tam to fajnie wygląda, nie? Ten łuk, zobacz, jak się ładnie przebarwiło.
No.
Takie kolory, te czerwone, typowo jesienne. To... <gasps> Patrz, już choinki są. <laughs> Jakaś pierwsza. O, jest też twoja altanka. I koń jest w środku.
To twoja choinka?
Ile ta choinka? Ta choinka kosztuje 400 funtów?
No to nic jest.
No to z czego ona jest, że 400 funtów?
No. Nie wiem, nie pamiętam.
Cześć, koniku.
Ale konik.
I teraz zobaczcie na cenę.
Chyba stary.
O, ten tani, 1300. No, w sensie tani, nie? To taki żart. Przed chwilą wzięliśmy takiego większego, powiedzmy, że taki kucyk. Tamten kosztował 3,5. No, postawię sobie w ogrodzie. Ten kolega kosztuje 3,5 tysiąca. O, nawet ma cenę. Ładny. Są nawet świąteczne chipsy. Jeszcze takich nie widziałam. Pigs in blankets. Aha, Jurek. Co to, popcorn bierzesz?
Biorę.
<laughs> Ale Boxing Day curry. <laughs> Niesamowite. Dlatego lubię właśnie w takie miejsca jeździć i oglądać takie właśnie inne rzeczy.
Tak fajne są rzeczy, co?
Co tam jest?
Wild Dog.
Wild Dog. Tak. Zawsze tu kupowałam masło, ale powiem wam, że wszystko tak podrożało, że to się po prostu w głowie nie mieści.
Takie małe masełko 4 funty, co?
4,30?
No.
5,30 za to? 4, nie, strasznie dużo. Zobacz, one tyle nie kosztowały.
No.
3,80 to najlepsze 4,3, no masakra. Nie wyjdziemy stąd dzisiaj, ale ta klatka niezła. I są też takie małe, podobne. O, jest też taka identyczna. Tak, kaczki. <laughs> Zaraz pokażę. Tu taka mała Natilighta, a taką kupiłam w zeszłym roku, tylko ta jest, wiecie, tutaj trochę wgięta. Tutaj Jurek.
Ciuchy, a w kapeluszu zobacz.
W kapeluszu jest tak. <laughs> Duki w kapeluszu.
Duk kapeluszu.
Ależ to jest dużo pięknych rzeczy.
Bluzka z pawiem.
Padł mi aparat, niestety nie mam już więcej baterii, ale o. A, ile tu tego jest? To co roku trzeba kupić takie nowe, pachnące, żeby ładnie było czuć. No to jeszcze za wcześnie na takie rzeczy. Tutaj jaki Pan Mikołaj.
Boż, co tu się dzieje?
Ten nam się podoba, ale jaki to jest ciężkie, to nie jest takie kuchareczko.
<laughs>
Taki duży, kosztuje 25 funtów. I mi się całkiem podoba, ale jeszcze te złote też mi się podobają. Taki mały kosztuje 8.
Tu jest złoty w koronie z brokatem. Tu stoi, patrz.
Masz mnie.
Zobacz. Mam cię.
No, 25.
<laughs> Zobacz, jak się błyszczy.
No właśnie, ale ten jest ładny.
No. No. Hej.
Czekaj, działa? Czekaj.
Co ma nie działać?
To skleił się.
A, no, no. Jeszcze.
Ale patrz, ma nos trochę ten.
O nie.
Katar miał. Ale tutaj jest chyba...
Tu jest drugi obok. Z inną koroną.
Nie, tutaj jest o ten.
No.
O. To jest ten sam. To co, weźmiemy takiego?
No.
Nic mu nie jest? Taki jeden czy... Jeden, co na razie? Jeden chyba. Bo jeszcze różowe też są ładne. One w ogóle wszystkie są ładne.
No.
A taki fajnie by stał. Ty, a takiego na przykład kucyka na biegunach koło choinki postawić.
No.
Obok tego to, tylko że ten taki duży, ten duży fajny. Ale tego złotego moglibyśmy wziąć.
No.
Te krasnale są też po prostu piękne. Zobaczcie, jakie brokatowe. 13 funtów taki duży. On jest spory, ale jak ładnie tutaj. Uuu, blinki blink. Śliczne. Za tydzień tutaj już będzie pewnie inaczej. Tam jeszcze jest w ogóle zamknięte. Także robią, robią. Tu na rogu też. Oj!
Hej! Siema! Siema, the people!
Tu jest taki koń.
Stasie tutaj są.
Czekaj, ile on kosztuje? 80 funtów. Ale on jest jakiś... A nie, on tak po prostu stoi. Z tej strony go jeszcze wam pokażę. O, ładne. Taki na biegunach byłby fajny. Coś takiego mamy. Zobacz, ile tego jest. Pa, jakie reniferki. O, to też fajne.
Mhm.
A, bo tu mu się świecą rogi. To się coś otwiera? Nie, to tak po prostu stoi sobie. A, no właśnie.
Dzień dobry.
No nie, bo nie ma baterii. O, ta firma. Ciężko mi pokazać, ale ta firma ma zawsze najpiękniejsze bombki. To. Ale to w różnych centrach handlowych znajdziecie. Takich w sensie ogrodniczych głównie. Bo tutaj jest najwięcej dekoracji zawsze.
Miała baba Mikołajka.
Wsadziła mu szpilkę w Mikołajek, podskakuje, bo go szpilka kuje.
Kuje. <laughs> A tutaj patrz jaki cały. Normalnie jak harcerze. Oj, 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 o.
Hej.
Kolędnicy.
Baczność!
Nie? Zobacz na takie drabince.
A no.
Oj, tutaj, te mi się podobają. Wróciliśmy. Co tam jest za mną? A, moja oliwa. Zobaczcie, robiłam właśnie ostatnio, znaczy moja oliwa, <laughs> ze sklepu oliwa, ale moje papryczki. Zerwałam te małe chili i szczerze, mają moc. Mają moc, naprawdę. Taka malutka jest ta buteleczka i tutaj małe jest to wejście, więc nie mogłam przecisnąć w całości. I większość pokroiłam, ale jedną tak na pół przekroiłam i wyrzuciłam. Także będzie, niech nabiera mocy. No jeszcze świeżutka jest, także ona trochę potrzebuje. Muszę ją schować, ale właśnie tak pomyślałam, że Wam pokażę i tak wiecie, pięknie tam stoi. Mam rozmarynową, mam, już mi się kończy z czosnkiem, no ale czosnek to i tak nie jest mój, nie? No ale taki wiecie, powiedzmy, że robiony w domu. Także, ale rozmaryn jest mój, papryczka chili też moja, także wróciłam i robiłam zdjęcia przed chwilą tego, co kupiliśmy. Zobaczcie, mamy ciastka dla Moriska, tylko że on niestety no nie piszczy, nie? Nie ma tutaj nic w środku. Także on lubi ten sam odgłos. Oj, tutaj trzeba delikatnie to odciąć. Ale takiego kupiliśmy mu po prostu Mikołajka. Ciastek Mikołajek. Zobacz, co tu jest. No się, dawaj cimkina, nie to, tak? Będziesz się tym bawił? Będziesz się tym bawił? Zobacz. Poczekaj, tylko odetnę metkę. Kupiliśmy. Jurek mi tu stuka do drzwi, do okna. Co? Coś chcesz? Nie, tylko poprzeszkadzać. Ech, laski. Taka laska kosztowała 2,29. Wzięłam kilka. <laughs> Szczerze, no dałam się skusić tym wszystkim ozdobom wcześniej, ale tak jak na przykład chodziłam po sklepach we wrześniu, no to widziałam, że już są te ozdoby, ale miałam wrażenie, że takie powyciągane z zeszłego roku w niektórych sklepach były i jeszcze to tak nie budziło zainteresowania, tam było zawsze pusto. A teraz już naprawdę, no nie wiem, być może, że to miejsce jest takie po prostu, no to jest jak ze bajki, tak? Ja nie widziałam nigdy takiego innego centrum ogrodniczego z takimi ozdobami i naprawdę, no to tak kusi. I rzeczywiście już ludzie byli, rzeczywiście mieli pełne koszyki, dlatego, bo ja jestem pewna, że jak tam pójdę za 2 tygodnie, to tam będzie już co innego. Także trzeba tam zaglądać, będę Was męczyła tym widokiem częściej teraz już do końca roku. Ale jeszcze odnośnie planów takich świątecznych to nie wiem, co będzie, jak będzie i gdzie będzie, także w każdym razie skusiłam się na laski i nie sądzę, żebym, chociaż może takie białe gdzieś tam na choinkę, tak wiecie, po kilka takich, Albo gdzieś jakiś, nie wiem, stroik, to można i powiesić, gdziekolwiek. To jest śmieszny taki dodatek. Także wzięłam kilka takich i mam też takie duże. Jak wymyślę jakieś konkretne przeznaczenie dla nich, no to najwyżej dokupię, jeżeli będę chciała więcej, ale to też nie ma co, nie wiadomo ile tego, wiecie, nakupić, to też nie sztuka, nie? A potem, żeby coś z tym zrobić fajnego, to to jest 6,99 takie kosztowały te większe i były jeszcze większe, naprawdę przeróżne. I wzięli, no nie mogłam po prostu, pan Krasnal, proszę bardzo, gnom, piękny, granatowy, to jest taki, on jest taki ciężki, to można postawić, ja go chyba postawię po prostu gdzieś obok choinki, albo zobaczymy. Będziemy tworzyć. Fajnie błyszczy, nie? Pięknie on się tutaj mieni. Kot będzie zadowolony, jak będzie puszczał zajączki po suficie i po ścianach. Także taki, mam gdzieś takiego jednego podobnego, to będzie miał po prostu brata. No i oczywiście w zeszłym roku mówiłam, że chciałabym w końcu kupić dziadka do orzechów. Znalazłam 24,99 kosztuje taki i myślę, że to nie jest najgorsza cena, bo wydaje mi się, że one potrafią być droższe. A on nie jest taki wcale mały, nie? Jak widzicie, zobaczcie. Różne były, tak jak widzieliście, takiego kupiliśmy. Złotego, były różowe, też mi się podobały, ten fioletowy też mi się podobał. Ale no zobaczymy. Ale taki jeden też będzie wyglądał ładnie, nie? I tyle kupiliśmy. Czemu ty, kolego, sapiesz? Teraz przyszliśmy do domu, musiałam mojego tygrysa ogrodowego wypuścić, żeby pobrykał, więc zgłodniał i tam chrupie groszki. A my się zabieramy za obiad, tak? Pan Morris był na spacerku. Tak? Teraz będziemy gotować. Ty tutaj zaglądasz, co tu jest. Co my ci kupiliśmy? Co my ci kupiliśmy? Ciastka? Ciastek? Ciastek, ja kocham ciastki. O, oho. On tak robi, o, szczypawa. Tik, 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 tik. Nie wiem, czemu tak robi, ale tak robi od jakiegoś czasu. Szczypie. Jest wszystko dobrze? Fajoski będzie? Fajny? Nowy kolega? Co tu jest? Co masz? Dawaj, dawaj. Ale fajoski, no. Spodobał się chłopakowi, spodobał. Co ma takie ucho sklejone? Dzisiaj byłeś na spacerku nad rzeczką, tak?
Tak.
Fajosko. Oj. No, fajny. Co tutaj jest?
Bakłażanek.
Bakłażan. Wierzysz?
Taki duży jest, zobacz już.
Rozumiesz to? No. Ale szczerze, on normalnie, on rośnie w oczach.
No. Na razie jest mały, no ale...
Ale on rośnie w oczach. To ja tutaj przychodzę codziennie, go doglądam i on... No to takie, wiesz, takie suche, to i tak nic by z tego nie było.
To by nie było pewnie. Tutaj też. Nie.
Ale tutaj jaki przystojniak. Ciekawe, czy to wyrośnie.
To jest koleżka aż.
Ale już ma taki ładny kolor nawet. Nie chcę go obłamać, no. Tak. No. Tak wygląda bluszcz, zobaczcie. On dosłownie w ciągu kilku dni zmienił się z takiego aż rażącego zielonego. Jeszcze niektóre widać, ale ja tam się boję wkładać. Tam na pewno coś czyha strasznego. Ale robi się taki właśnie fajny, jakby bordowy, czerwony. Fajnie to wygląda, naprawdę. I tutaj drugi. Co ty robisz?
Daddy long legi zabijam.
Że rzucasz ten.
Co robaki zostawiało potem.
I tutaj to samo. Ten jest taki długi. Tamten mi się jakoś ładniej, bardziej podoba, nie wiem. Tu jest jakiś jeden troszkę taki brązowy. Rzeczywiście tutaj jest ten cieplej tak na zewnątrz.
No.
<gasps> Jaki wielki.
Co było?
<laughs> To było w jego języku. To był ten Bumblebee.
Że było w jego języku. No,
Zobaczcie, jakie ładne goździki. One się nazywają Sweet Williamki, bo to są te zwykłe, takie różowe, takie normalne kupicie w sklepie. A te są takie niskie, one mają taki ładny kolor. One już kwitną chyba trzeci raz w tym roku. Naprawdę fajny, fajny akcent takiego różu intensywnego pośród tych wszystkich zielonych. Tutaj te stożki, one jakoś tam Wiktoria, coś tam się nazywają. Też już drugi raz zakwitły, ale tak nierówno tutaj w środku. Nie, to jest tylko jedna sadzonka. Ona się tak rozrosła, bo druga już się tak nie rozrosła. Ale tutaj już nawet przekwitają. Tu jest jakiś jeszcze jeden. Tu. Także jakoś tak nierówno, ale zakwitły drugi raz. O, te dopiero wschodzą, a te już przekwitają. O, Jesus, tam pająk łazi. No, także tak to wygląda. Kot się bawi.
straszno ugryzę go.
Dzisiejszy obiad, taki w sumie późny obiad, tortilka, tutaj Jurka już złożona, czeka. Moja, pomidorki, ogórek konserwowy, uwielbiam po prostu ogórek konserwowy. Szkoda tylko, że nie mam czerwonej cebuli, ona jest lepsza. Ja nie podsmażam cebuli, bo lubię taką po prostu surową. Troszkę sałaty, Jurek ma więcej sałaty, sos czosnkowy, a ketchup jeszcze. No tak, ketchup jeszcze, no to mam nawet stoi tutaj obok. Kukurydza, troszkę sera. O, hop, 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 hop. Składamy w ten sposób i na patelnię. Jurek mówi, żebym jeszcze nie smażyła, bo on idzie, poszedł trawę skosić, bo zaraz się już zrobi ciemno, także wiecie, ta nasza trawa na początku była taka byle jaka, mizerna, a teraz po prostu rośnie jak szalona. Ale co wam chciałam pokazać, bo właśnie spojrzałam na to co przed chwilą nagrywałam, na te tortille i mamy nowe talerze, którymi się nie pochwaliłam. Pamiętacie te kubki? Te z Neptuna? Widać? Mam nadzieję, że... O, teraz na pewno widać. Z Neptuna, ono ma taki N na spodzie. Morris po prostu cały, cały czas szczypie tego nowego ciastka. Zadowolony, co? No fajnie. Ale słuchajcie, kiedyś i to Jurek w ogóle był w Neptunie i tak niespodziewanie kupił. Znaczy w sensie nic mi nie mówił, po prostu przywiózł do domu. Zobaczcie, mamy cały zestaw takich talerzy.
Małe, ale one... Przed chwilą tutaj leżała tortilka. Ale one i tak są duże. Także no spory jest ten talerz, naprawdę. Ale najbardziej jestem zadowolona z tych. Ogromny, głęboki talerz. Czy to w ogóle cokolwiek widać? Nie wiem, bo to tak... O, zobaczcie. One są ogromne, ale na makaron, na zupę, czy na coś takiego, wiecie, na jakiś ryż na przykład. I ten jako duży, także to Wam chciałam właśnie pokazać. Zobaczcie, one mają takie, o, widzicie? No inne są te talerze, one tak jakby były, no nie są ręcznie robione, ale one nie są takie idealne, tak? One nie są takie równe jakby od linijki i mają ładny tutaj właśnie wzorek, mają tutaj kropeczki. Mam nadzieję, że to wszystko widać, tak jakbym chciała, żeby to było widać. Także no ja jestem zachwycona, naprawdę. Wyglądają fajnie, takie solidne są. Także to chciałam pokazać. Co chciałam jeszcze powiedzieć? Jeżeli chodzi... A, właśnie. Bo na przykład tak jak wiecie, wszystko się robi, tam po całym dniu coś się gotuje, coś się przyniesie. Jurek wymieniał, tutaj mamy ekspres do kawy, Jurek wymieniał jakieś coś tam, bo tak strzelał. Więc no trochę się narozsypywało tej kawy takiej już przemielonej. I dla mnie najlepszy moment na wieczór, jak ja sobie muszę wszystko ogarnąć, tak u mnie w zlewie nic nie zostaje. Biorę sobie, nawet jest odkręcone, biorę sobie szmatkę Wiledy, moczę i do tego dodaję troszkę Zoflory. Uwielbiam. Mam akurat teraz mandarynkowo-limonkową, ale jakikolwiek zapach i wiecie, nalewam troszkę i po prostu przetrzyć wszystko. Tak, żeby wszystko było takie gotowe na poranek. Naprawdę, jest mi o wiele lepiej zacząć dzień, jak przychodzę, a tutaj nic nie stoi, nic nie czeka, nie ma nic na kuchence. Teraz czeka patelnia na smażenie, ale naprawdę tak na koniec dnia przetrzeć, żeby ładnie wszystko pachniało, żeby było czyste. Także to jest dla mnie taki spokój wewnętrzny, tak? Mogę wtedy odpocząć już całkiem wieczorem. I mówicie, że zazdrościcie mi takiego wyboru Zoflory. Ja sobie też sama zazdroszczę. <laughs> Bardzo się cieszę, że go mam. Można Zoflorę kupić gdzieś tam na Allegro, czy w jakichś takich sklepach typu, nie wiem, jakaś angielska chemia, są na pewno. Myślę, że wybór zapachów jest mniejszy, no i na pewno cena jest dużo wyższa, ale myślę, że ten, kto spróbował, to się nie zawiódł. Pamiętam, jak wiele lat temu miałam pierwszy raz lecieć do Anglii. To chyba było, nie wiem, czy to było, chyba z Jurkiem byłam pierwszy raz. I ja zawsze lubiłam oglądać, ja wolę oglądać zagranicznego, na przykład YouTube'a, niż polskiego, bo zawsze mnie ciekawiło, co oni tam mają, co oni tam pokazują, te wszystkie, na przykład jak dziewczyny gdzieś jeżdżą na jakieś, nie wiem, na jakieś przyjęcia takie, wiecie, zorganizowane przez firmy. U nas w Polsce tego nie ma aż tak. Czy na przykład jak, no nie wiem, jak pokazują jakieś miasta, pokazują jakieś parki, same gdzieś idą na spacer.
Albo na przykład pokazują, jak idą do sklepów, taki co tam jest. Ja uwielbiałam zawsze to oglądać, bo zawsze mnie to ciekawiło. Co mają innego, nawet jakieś, nie wiem, głupie słodycze pokazywały, czy właśnie takie rzeczy, no u nas tego nie ma tak na półkach. Czy pamiętam, jak przyjechałam do Anglii właśnie i miałam taką całą listę tych rzeczy, które chciałabym, gdzieś tam jakieś kosmetyki, pamiętam to, jak sobie kupiłam kilka takich rzeczy, nie wszystko z tej listy, ale jakieś takie, które udało mi się znaleźć. I że uwielbiałam właśnie podglądać, co mają inni, takiego, czego u nas w Polsce nie ma. I właśnie tutaj moje pytanie, czy na przykład Wy lubicie też takie coś? Bo ja nagrywam tak, staram się nagrywać to, co sama lubię oglądać, to, co sama zawsze lubiłam. I moim zdaniem to jest ciekawe właśnie takie pokazanie gdzieś tam jakichś sklepów, tak ostatnio chwilę temu pokazywałam Wam TK Maxa czy HomeSense, takie mówiłyście, że u Was, że w Polsce nie ma takiego wyboru. No i właśnie dla mnie jest to ciekawe zobaczyć coś takiego, tak? Nie tak, że o, ja też bym coś tam chciała, czy o, to, że to bez sensu, tak? Właśnie mnie to zawsze ciekawiło i czy Was też to ciekawi? Takie pójście do jakiegoś sklepu, którego nie ma w Polsce i zobaczenie, takie właśnie wyjście na spacer, pokazanie jakiegoś miejsca, którego nie ma tak na co dzień. Czy Was to ciekawi, moi drodzy? Także chciałabym, żebyście mi to powiedzieli. Słucham, czy w czymś trzeba pomóc? Krasnoludek przebiegł w czapce. <laughs> No, także tak właśnie a propos tej Zoflory pomyślałam, że Was zapytam, czy lubicie oglądać takie rzeczy, które wiem, że no może sobie sami nie kupicie, bo nie macie do tego dostępu, ale myślę, że warto właśnie robić sobie taką listę, bo to nigdy nie wiadomo, może kiedyś tu przyjedziecie albo będziecie mieli jakąś tam możliwość, żeby sobie coś takiego sprawić, czy nie wiem, czy ktoś Wam na przykład będzie mógł przywieźć. Także tak, także takim miłym akcentem, pytaniem do Was, myślę, że kończymy ten film. Także my zaraz zjemy sobie obiad, kolację i włączymy sobie jakiś odcinek serialu i będziemy odpoczywać. Jutro znowu nowy tydzień się zaczyna, także wiecie, nowa energia, czysta kuchnia. <laughs> Na śniadanie będzie przyjemniej. Także tyle, moi drodzy, bardzo Wam dziękuję. Jurek się coś tłucze. Bardzo Wam dziękuję, że byliście. Widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Pa, pa.